Róża Savoy Hotel jest to róża wielkokwiatowa wyprodukowana przez Harknessa w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym. Nie jest to róża, którą zamówiłam sama. Dostałam ją jako gratis i tak szczerze mówiąc nigdy bym nie zwróciła na nią uwagi, bo na zdjęciu niczym szczególnym się nie wyróżnia. Róża jak róża. Ale bardzo cieszę się, że tą różę dostałam, bo naprawdę zachwyciła mnie niesamowicie. Wybierając różę do swojego ogrodu, kierowałam się tym, żeby róża wyróżniała się czymkolwiek, czy kształtem kwiatu, czy kolorem, czy zapachem. A ta róża tak naprawdę nie wyróżnia się niczym szczególnym, a przykuwa uwagę na rabacie. Jak kiedyś miałabym sobie wyobrazić różę, jeszcze nie mając pojęcia o tym, że jest tyle kolorów, odmian, to w głowie miałabym właśnie taki kształt róży i taki kolor. Jak poobserwowałam ją w tym roku i teraz przeglądając zdjęcia, to tak naprawdę to ta róża zachwyciła mnie jeszcze bardziej. Ma taki bajkowy charakter, taka typowa róża z bajek Disneya. Róża ta na pewno spodobałaby się każdej małej dziewczynce. Zacznę może od tego, jaki udało się tej róży zbudować krzew. U mnie krzew osiągnął siedemdziesiąt centymetrów wysokości i około sześćdziesiąt centymetrów szerokości. Jest to więc róża troszkę rozłożysta, nie trzyma takiego pięknego, wąskiego pokroju, ale za to trzyma bardzo sztywno wszystkie swoje pędy. Docelowo róża ta ma mieć około metra wysokości, więc nadal nie jest to zbyt wysoka róża. Nie wypuściła u mnie też przy drugim kwitnieniu czy pod koniec lata żadnymi długimi pędami, więc to też jest jej bardzo duży plus. Jak na jednoroczną różę, to udało jej się zbudować całkiem konkretny krzew, dosyć mocno rozłożysty, gęsto zakrzewiony. Róża kwitnie na samych końcówkach pędu, ale za to kwiaty są naprawdę duże. Mają około dziesięć, nawet dwanaście centymetrów, więc jest to konkretny kwiat. Dodatkowo bardzo długo utrzymuje się na krzewie. Może zacznę od pąku. Pąk jest na początku dość mocno wydłużony i zakończony takimi malutkimi jeszcze listkami. Ja lubię ten efekt, jak tak wygląda pąk. Później staje się taki blado-różowy, troszeczkę brudny róż, bym powiedziała bardziej, i powolutku róża rozkwita. Bardzo ciekawe jest to, że róża jak rozkwita, to najpierw rozkłada swoje zewnętrzne płatki bardzo mocno i dopiero później dokłada sobie kolejne płatki, aż wszystkie zdąży rozłożyć. Dlatego ten efekt rozkwitu jest bardzo długi i ciekawie wygląda w każdej fazie rozkwitu. Na sam koniec udało jej się raz pokazać urocze pręciki i nawet jak tutaj widać, jakiś zapylacz do niej przyleciał, także miał jeszcze i on ucztę, ale to się zdarzyło tylko raz. Tak naprawdę ta róża Tak jakby nie rozkwita do końca, nie pokazuje swojego środka, ale mi to osobiście też nie przeszkadza. Jest to róża ogólnie dosyć pełna, ma bardzo dużo płatków. Jak już wspomniałam, róża ma klasyczny kształt. Bardzo ładny. Mi się ta róża tak bardzo podoba. Na tyle róż, ile mam, tak naprawdę taki kształt ma tylko ona. Nie powiem, że inne są brzydkie, bo oczywiście też lubię i te postrzępione, i te półotwarte, ale ta róża to taka klasyka, bym powiedziała. Także cieszę się, że mam taką różę w ogrodzie, bo nigdy bym się na nią nie zdecydowała. Jeśli chodzi o kształt, to jeszcze zapomniałam dodać, że tak jak tutaj widać, róża czasami w ostatniej fazie kwitnienia podwija płatki pod siebie i wydaje się, jakby każdy płatek był takim osobnym trójkącikiem. Także niby róża wygląda cały czas tak samo, a jednak czasami zaskakuje. Kolor jest jednakowy przez całą długość kwitnienia, niezależnie od nasłonecznienia, od warunków atmosferycznych, czy jest zimno, czy jest ciepło, cały czas ma taki pudrowy, jaśniutki róż. Słońce jej nie przypala, co też jest bardzo dużym plusem. Deszcz też jej zupełnie nie szkodzi, ale nie pamiętam, czy akurat ta róża kwitła wtedy, kiedy u mnie były te wielkie ulewy. Także nie wiem, czy jej się po prostu udało ominąć te ulewy, czy rzeczywiście jest tak mocno odporna. W przyszłym roku będę musiała to jeszcze sobie pooglądać i zapisać, żebym miała pewność. Róża ta ma jeszcze jedną bardzo fajną cechę. Tak jak teraz myślę, to może dwie, trzy róże w moim ogrodzie w ten sposób się zachowują, kiedy jeszcze mają bardzo ładnie kwitnący i ładnie wyglądający kwiat, z kątów liściowych wychodzą już nowe gałązki, tak jak tutaj widać. Także ta róża kwitnie, można powiedzieć, nieprzerwanie, nie jest to jakieś bujne kwitnienie, ale ona cały czas wypuszcza nowe gałązki, cały czas tłoczy nowe pąki, więc mogę powiedzieć, że róża kwitła przez cały sezon, nie miała żadnej przerwy, ale kwitnienie nie było tak mocno intensywne. Róża też sama się nie czyści, jak dla mnie jest to akurat plus, bo ja lubię takie róże. Ona zasycha sobie na krzewie, nawet czasami zmienia kolor na taki kremowy, ale tak jak tutaj widać, ona, tak jak już mówiłam, wypuszcza sobie już nowe pędy, nie potrzebuje po prostu obcinania. Ja ją obcinam tylko dlatego, że lubię, kiedy jest porządek na krzewie, ale gdyby jej nie obcinać, to myślę, że ona dalej wypuszczałaby nowe pędy i nic by sobie z tego nie robiła. Warto w tym miejscu zwrócić uwagę na to, jaki kolor mają te młode pędy. Najbardziej bordowe, bym powiedziała nawet czerwone ze wszystkich moich róż, a mam też róże, które nowe przyrosty mają mocno bordowe. Także przepięknie wygląda ta róża, kiedy kwitnie takimi pastelowo-różowymi kwiatami. Ma takie piękne, zielone, bardzo ciemne i bardzo duże liście i dodatkowo te bordowe przyrosty. No, wszystko wygląda przepięknie.
Róża ma bardzo delikatny zapach, jak dla mnie zbyt delikatny, ale nie jest też tak, że ona zupełnie nie pachnie, ale trzeba się mocno do niej zbliżyć, żeby poczuć cokolwiek. Róża ta jest odporna na choroby, nie złapała czarnej plamistości nawet w tym momencie, jak byłam dzisiaj, żeby zobaczyć, a już u nas jest po pierwszych opadach śniegu, jest już po mrozie, ona ma jeszcze pąki, ale niestety pąki te już zamarzły, także nic już z niej nie będzie. Natomiast miała ochotę kwitnąć dalej, ma nadal piękne liście. Troszeczkę na jesieni złapał ją mączniak, także tutaj ochrony na mączniaka na pewno super nie ma, bo tak i ta już druga połowa lata i jesień to niestety mączniak ją złapał, ale róża kwitła w tym czasie nadal. Natomiast nic poza tym, szkodniki też się jej nie czepiały, ani mszyce, nawet przędziorek, mimo że na tej rabacie miałam przędziorka, ta róża jakoś została przez niego ominięta. U mnie jest posadzona na pełnym słońcu z tyłu rabaty, ale przed nią są tylko niewielkie byliny. Róża ta u mnie jest posadzona w towarzystwie róży Maxivita, róży Queen of Sweden. Przed różą jest posadzona koci miętka, przetacznik różowy, bardzo ładnie ze wszystkim się komponuje. Udało mi się tą różę sfotografować i w lecie, i na jesieni, i nawet w zimie. Jak tutaj widać, to jest ta zupełnie z prawej strony róża. Tutaj mamy lato, tutaj mamy zdjęcie, kiedy babie lato nas przywitało. Tutaj mamy jesień i również są zimowe kadry. Pięknie ta róża wygląda o każdej porze. Jestem bardzo ciekawa, czy ona będzie bujniej kwitła w przyszłym roku, jak się będzie sprawowała, czy się bardzo mocno rozkrzewi. Na tle innych róż, które sadziłam w tym samym czasie, wypadła całkiem dobrze. Nie jest to może jakaś moja taka ulubiona róża, ale jest zdecydowanie do polecenia. Gdybym miała więcej miejsca w ogrodzie, to na pewno bym zamówiła jeszcze kilka krzaków, także na pewno w jakiejś top dwudziestce ta róża u mnie się znajduje. To chyba wszystkie informacje, jakie mi się udało na temat tej róży zebrać. Także podsumowując, dosyć mocno rozkrzewiona, niezbyt smukła róża o pięknych, dużych, jasnoróżowych kwiatach, zdrowa, odporna na słońce, na deszcz. Jednym słowem, róża jak z bajki. Dziękuję za uwagę i zapraszam na następny odcinek serii Róże po pierwszym roku.